Oglądasz ten film i nagle czujesz mrowienie w rękach, nogach, a może w ramionach. Posłuchaj uważnie tego, co ci teraz powiem. 8 na 10 osób powyżej 50 roku życia, które ignorują ten objaw, kończy odkryciem poważnych problemów zdrowotnych, gdzie już jest za późno. Wiem, że możesz myśleć, ach, to normalne w tym wieku, każdy to czuje. Ale muszę ci powiedzieć prawdę, której niewielu lekarzy wyjaśnia w jasny sposób. To mrowienie, które wydaje się błahostką, może być pierwszym wołaniem o pomoc twojego ciała, ostrzegającym przed stanami, które, jeśli nie zostaną leczone na czas, mogą całkowicie zmienić jakość twojego życia. Spójrz na te przerażające dane. Według najnowszych badań, ponad 60% przypadków uporczywego mrowienia u osób powyżej 50 lat jest związane z problemami, które można było uniknąć lub kontrolować, gdyby zostały zidentyfikowane wcześniej. Jeśli masz powyżej 50 lat i już czułeś to mrowienie, to uczucie ukłuć, drętwienie lub jakby tysiące mrówek chodziły po twojej skórze, wiem dokładnie, przez co przechodzisz. Może już budziłeś się w środku nocy z tak silnym mrowieniem w rękach, że musiałeś nimi potrząsać, żeby wrócić do normy. A może czułeś drętwienie stóp i bałeś się potknąć i upaść. Możliwe, że nawet wspomniałeś o tym komuś z rodziny i usłyszałeś odpowiedź. To normalne w tym wieku, nie przejmuj się tym. Rozumiem doskonale tę frustrację i niepokój, który kołacze ci w głowie. Jako specjalista do spraw zdrowia mogę ci zagwarantować, że twoje uczucia są całkowicie uzasadnione i masz pełne prawo szukać odpowiedzi. Prawda jest taka, że wiele osób w twoim wieku spędza miesiące, czasami lata, żyjąc z tymi objawami, nie wiedząc, że mogą tracić cenny czas na leczenie czegoś, co ma rozwiązanie. Ale dziś, w tym filmie, odkryjesz informacje, których większość ludzi nie zna o mrowieniu. Pokażę ci 7 sygnałów ostrzegawczych, które twoje ciało wysyła przez to mrowienie i jak każdy z nich może być powiązany z konkretnymi stanami wymagającymi twojej uwagi. Co jeszcze ważniejsze, nauczysz się odróżniać zwykłe mrowienie od mrowienia, które naprawdę wymaga pilnej opieki medycznej. I gwarantuję, że ostatni punkt, który przedstawię, jest najbardziej zaskakujący ze wszystkich. To przyczyna mrowienia, o której prawie nikt nie myśli, ale która może być najniebezpieczniejsza ze wszystkich. Więc proszę, oglądaj do końca, bo twoje zdrowie i spokój mogą zależeć od tych informacji. Jeśli zauważyłeś, że mrowienie zaczęło się od twoich stóp i wędruje w górę nóg, zwróć szczególną uwagę na ten pierwszy punkt, bo może to być sygnał alarmowy twojego układu nerwowego. Kiedy mrowienie przebiega według tego wzorca, od stóp w górę, często mówimy o neuropatii obwodowej. Pomyśl o tym tak, to jakby problem z instalacją elektryczną twojego ciała. Najdłuższe nerwy, które sięgają do stóp, są pierwszymi, które psują się.
Główna przyczyna: źle kontrolowana cukrzyca. Kiedy cukier we krwi jest wysoki przez długi czas, dosłownie wypala nerwy, zaczynając od tych najdalszych od mózgu. Dlatego wiele osób odkrywa cukrzycę właśnie z powodu tego mrowienia w stopach. Jeśli czujesz mrowienie, które zaczęło się od stóp i wędruje w górę, nie czekaj, aż przejdzie samo. Zgłoś się do lekarza i poproś o badania poziomu glukozy. Im wcześniej odkryjesz, tym lepszą będziesz miał kontrolę i mniejsze uszkodzenia nerwów. Ale zostań ze mną, bo następny punkt jest jeszcze bardziej powszechny i może dziać się z tobą w tej chwili. Ile razy już budziłeś się w środku nocy z tak silnym mrowieniem w rękach, że wydawało się, że je straciłeś? Jeśli zdarza ci się to, szczególnie jeśli pogarsza się, gdy długo trzymasz nadgarstek zgięty, może to być zespół cieśni nadgarstka. Wyobraź sobie, że w twoim nadgarstku istnieje tunel, przez który przechodzi bardzo ważny nerw, nerw pośrodkowy. Kiedy ten tunel staje się ciasny, czy to z powodu obrzęku, zapalenia, czy innych czynników, nerw zostaje uciskany, jak wąż ogrodowy, po którym ktoś nadepnął. Jest to częstsze u osób wykonujących powtarzalne ruchy rękami, ale może się zdarzyć również z powodu zatrzymywania płynów, zapalenia stawów lub po prostu naturalnego starzenia się tkanek. Jeśli czujesz to nocne mrowienie w rękach, spróbuj spać stabilizatorem nadgarstka, który utrzyma twój nadgarstek w pozycji prostej. Rób przerwy podczas powtarzalnych czynności i regularnie rozciągaj palce. Jeśli nie poprawi się w ciągu kilku tygodni, zgłoś się do ortopedy. Ale to nie wszystko, bo trzeci punkt może wyjaśnić, dlaczego czujesz mrowienie tylko po jednej stronie ciała. Teraz muszę, żebyś zwrócił szczególną uwagę na ten punkt, bo może być najpoważniejszy ze wszystkich. Jeśli czujesz mrowienie, które dotyczy tylko jednej strony ciała, tylko prawego ramienia, tylko lewej nogi lub tylko jednej strony twarzy, może to być sygnał poważnych problemów krążeniowych lub neurologicznych. Kiedy mrowienie jest tylko po jednej stronie, może wskazywać, że jakiś określony obszar twojego mózgu lub rdzenia kręgowego nie otrzymuje odpowiedniego ukrwienia lub że istnieje jakiś ważny ucisk na nerwy. Przyczyny mogą obejmować od niemego udaru, który wiele osób ma nie zdając sobie sprawy, po problemy z kręgosłupem, jak przepukliny dysków lub zwężenie kanału kręgowego. Jednostronne mrowienie, szczególnie jeśli towarzyszy mu osłabienie, trudności z mówieniem lub zmiany widzenia, to powód do natychmiastowego zgłoszenia się do lekarza. To nie jest coś, co można zostawić na jutro. Zostań ze mną do końca, bo pozostało jeszcze 4 bardzo ważne punkty, a ostatni zupełnie cię zaskoczy. Jeśli oprócz mrowienia czujesz uczucie pieczenia, jakby ktoś przeciągał gorący papier ścierny po twojej skórze, może to być związane z problemami z witaminą B12. Witamina B12 jest niezbędna do utrzymania nerwów w zdrowiu. To jakby paliwo, które utrzymuje instalację elektryczną twojego ciała w doskonałym stanie.
Kiedy jej brakuje, nerwy zaczynają szwankować, powodując nie tylko mrowienie, ale także to uczucie pieczenia. Problem polega na tym, że z wiekiem nasze ciało staje się mniej wydajne w wchłanianiu tej witaminy, nawet gdy jemy produkty bogate w nią. Ponadto niektóre bardzo powszechne leki, jak te na zapalenie żołądka, mogą dodatkowo zmniejszać to wchłanianie. Jeśli czujesz mrowienie z pieczeniem, poproś swojego lekarza o oznaczenie poziomu witaminy B12 we krwi. Jeśli jest niska, suplementacja może całkowicie rozwiązać problem w ciągu kilku tygodni. Pomagają także produkty takie jak mięso, jajka i nabiał. Ale nadal oglądaj, bo piąty punkt może być związany z problemem, który dotyka milionów Polaków. Czy zauważyłeś, że czasami mrowienie poprawia się, gdy wstajesz i trochę chodzisz, lub że pogarsza się, gdy długo pozostajesz w tej samej pozycji? To może być sygnał problemów krążeniowych. Kiedy krew nie może odpowiednio przepływać do określonych części ciała, tkanki stają się spra tlenu i składników odżywczych. Mrowienie to jeden z pierwszych sposobów, w jaki ciało ostrzega, że coś nie działa dobrze w krążeniu. Może się to zdarzyć z różnych powodów: żylaki, miażdżyca, zatykanie tętnic, problemy z sercem, czy nawet źle kontrolowane nadciśnienie. Ruch pomaga, bo zmusza krew do lepszego krążenia. Jeśli twoje mrowienie poprawia się dzięki ruchowi, włącz regularne spacery do swojej rutyny, nawet jeśli są krótkie. Unikaj pozostawania zbyt długo w tej samej pozycji. Wstawaj co 30 minut, jeśli siedzisz. I oczywiście, zawsze kontroluj swoje ciśnienie krwi. Teraz nadchodzi informacja, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz to mrowienie. Może nigdy o tym nie myślałeś, ale istnieje bardzo silny związek między twoim stanem emocjonalnym a mrowieniem. Kiedy jesteśmy bardzo zestresowani, niespokojni lub przechodzimy okresy wielkiego napięcia emocjonalnego, nasze ciało może odpowiedzieć objawami fizycznymi, w tym mrowieniem. Dzieje się tak dlatego, że przewlekły stres wpływa na nasz układ nerwowy, zmienia nasze oddychanie, robimy krótsze i szybsze oddechy i może nawet powodować nadmierne napięcie mięśni, które uciska nerwy. Ponadto niepokój może powodować hiperwentylację, gdzie oddychamy bardzo szybko, co zmienia równowagę chemiczną krwi i może powodować mrowienie, szczególnie wokół ust, w rękach i stopach. Jeśli zauważasz, że twoje mrowienie pogarsza się w okresach stresu, włącz techniki relaksacji do swojej rutyny, głębokie oddychanie, spacery na świeżym powietrzu, czy nawet rozmowy z osobą, której ufasz. Czasami dbanie o umysł to dbanie o ciało. A teraz dochodzimy do najważniejszego i najbardziej zaskakującego punktu ze wszystkich. Ten ostatni może uratować ci życie. Ten ostatni punkt jest najbardziej krytyczny i najmniej znany przez ludzi. Jeśli twoje mrowienie, szczególnie w lewym ramieniu, towarzyszy dyskomfortowi w klatce piersiowej, duszności, nudnościom lub potliwości, może to być sygnał problemów z sercem.
Wiele osób, głównie kobiet, nie ma klasycznego bólu zawału, tego silnego bólu w klatce piersiowej, który widzimy w filmach. Zamiast tego mogą czuć bardziej subtelne objawy, jak mrowienie w ramieniu, dyskomfort klatce piersiowej przypominający zgagę lub duszność. Serce, gdy nie otrzymuje wystarczającej ilości tlenu, wysyła sygnały przez układ nerwowy, a te sygnały mogą objawiać się jako mrowienie, szczególnie w lewym ramieniu, szyi lub żuchwie. Jeśli poczujesz mrowienie w towarzystwie jakiegokolwiek dyskomfortu w klatce piersiowej, duszności, nudności lub nadmiernej potliwości, nie wahaj się, zgłoś się natychmiast do lekarza. W takich przypadkach każda minuta się liczy i zawsze lepiej jest przesadzić niż ignorować możliwy problem z sercem. Teraz już wiesz, że to mrowienie, które wydawało się normalne w tym wieku, może być o wiele więcej niż sobie wyobrażałeś. Każdy z tych 7 sygnałów, które z tobą podzieliłem, reprezentuje szansę na lepsze dbanie o swoje zdrowie i, być może, zapobieganie poważniejszym problemom w przyszłości. Pamiętaj, twoje ciało jest mądre i zawsze próbuje się z tobą komunikować. Mrowienie to jeden z języków, których używa, żeby powiedzieć: hej, zwróć na mnie uwagę. Różnica między zdrowym i spokojnym życiem a życiem pełnym komplikacji może polegać właśnie na umiejętności słuchania tych sygnałów. Nie lekceważ swoich objawów, ale też nie wpadaj w panikę. Ważne jest, żeby szukać odpowiedniej porady medycznej, szczególnie jeśli rozpoznałeś któryś z tych wzorców u siebie. A teraz potrzebuję twojej przysługi. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, podziel się nim ze swoją rodziną i przyjaciółmi, szczególnie z tymi, którzy też są w wieku 50. Informacje, które ratują życie, muszą krążyć, a ty możesz być odpowiedzialny za pomoc komuś, kogo kochasz. Zostaw komentarz i powiedz mi, czy przechodziłeś przez którąś z tych sytuacji lub czy masz jakieś konkretne pytania dotyczące mrowienia. Czytam wszystkie komentarze i, kiedy tylko mogę, odpowiadam osobiście. Zapisz ten film, żeby móc go później obejrzeć ponownie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych treści o zdrowiu, które mogą zrobić różnicę w twoim życiu. Pamiętaj, dbanie o zdrowie to nie paranoja, to odpowiedzialność. I zasługujesz na życie z jakością, komfortem i spokojem w każdym wieku. Do zobaczenia w następnym filmie i życzę Ci dużo zdrowia.